Wiecie, że lubimy niespodzianki. Mamy dla was taką niespodziankę. Proszę Państwa, ja zapraszam na scenę panią burmistrz Elżbietę Radwan. Wielkie brawa dla pani burmistrz. Brawo, posłuchajcie, wspólnie z panią burmistrz w trakcie występu zespołu Calimero przez dosłownie maksymalnie 15 minut licytujemy bardzo ważny i cenny mebel. Jest to fotel burmistrza Wołomina. Autentyczny mebel, na którym siedziała pani burmistrz, na którym siedział pan były burmistrz Madziar oraz były burmistrz Mikulski. Ten fotel jest skórzany. W księgach urzędowych, kiedy go kupiono, jest zapisana kwota kilku tysięcy złotych, więc jest bardzo cenny. Pani burmistrz, drugi mikrofon należy do pani. W każdej chwili pani wchodzi mi w słowo i mówi. I tutaj
Nie wiem, czy mi się uda wejść w słowo Wojtkowi.
nie da się, ale można próbować. W każdym bądź razie ten fotel jest naprawdę świetny, jest skórzany.
Będę próbować.
Czy jest wygodny?
Co prawda nie mogę stwierdzić, czy jest wygodny, bo nie wiem, Wojtku, czy pamiętasz, jak był dzień mojego ślubowania i żeśmy później weszli do gabinetu burmistrza, to ty pierwszy mówiłeś, czy oddam ten fotel na licytację. Także za długo się na nim nie nasiedziałam, ale
No tak, bo... No za długo nie, no to akurat tak wyszło, że wybory, zaraz gwiazdka, nowy rok, no i już Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Ale ja o ten fotel walczyłem dobre 4-5 lat, więc...
no to już skutecznie rzeczywiście trafił do Duczek. Zadośćuczyniłam prośbom i zabiegom organizatora. No Wojtkowi się nie odmawia, proszę Państwa.
Tak, mi się nie odmawia, wykorzystam jeszcze to na pewno nie raz, obiecuję. Panie i panowie, o tym fotelu jeszcze w trakcie porozmawiamy, ale za ten fotel proponujemy na razie 1 zł. Czy ktoś jest w stanie 1 zł? Czy będzie 10? 10, 20, jest 20, 30, jest 30. Moment, czy będzie 100 zł? Jest 100 zł, wielkie brawa! Czy będzie 120? Jest 120, czy będzie 130, 130, 140? Jest 150, wielkie brawa! Czy będzie 200? Panie i panowie, no gdzie wy kupicie taki piękny, skórzany fotel za 200 zł? Nawet w Ikei są droższe. Jest 200 zł, wielkie brawa!
No zachęcamy, zachęcamy.
Dobra, posłuchajcie, posłuchajcie, posłuchajcie. Ja niedawno miałem remont w pokoju i niedawno kupiłem sobie biurko i ja sam za niego
Dobrze nakręca atmosferę.
daję 300 zł. 300 zł po raz pierwszy, Wojciech Plichta, wielkie brawa.
Ale się nacieszyłem brawami. Przyszedł taki jeden i powiedział 350 zł. Dla niego wielkie brawa. Super. Facet w marynarce 350 zł. Czy będzie 360? Czy jest 360? 350 zł po raz pierwszy. Uścisk pani burmistrz.
No dołóżcie, proszę bardzo.
Uśmiech pani burmistrz. Dobra, dorzucimy coś jeszcze, tylko niech ktoś powie 160 zł, no. Na razie jest 150. 150 zł za fotel. Czy będzie 300... Bo mi się myli już.
400.
Nie no, 350 już jest.
350 licytowane.
Czy będzie 360? Czy będzie 360? Trzeba głośno krzyczeć, bo tutaj takie światło bije, że ja też nie do końca widzę wszystkich. Na razie jest 350 zł dla pana w czarnej marynarce. Czy będzie 360? Czy tam jest 360? Nie, pan krzyczy sobie po prostu. Niech pan sobie krzyczy. 350 zł po raz pierwszy. Czy będzie 360 zł? Moment, sprawdzę w scenariuszu, co my tu ciekawego możemy dorzucić. No to wiecie co? To dorzucimy, jak już tak jesteśmy przy samorządzie,
To coś musi wytargować.
i jest godzina 17, czyli według plakatu dajemy przejażdżkę wozem strażackim Ochotniczej Straży Pożarnej w Zagościńcu. Czyli 360 zł. Fotel burmistrza, na którym siedziało trzech burmistrzów. To jest kawał wołomińskiej historii. Do tego przejażdżka wozem strażackim OSP Zagościniec. To ma taką moc w sobie, że to rzekę przejedzie ta maszyna. Czy ktoś da 360 zł? 350 po raz pierwszy. Czy ktoś da 360 zł? Czy ktoś da 360 zł?
Zachęcamy bardzo serdecznie.
Oczywiście jest z nami komendant, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Zagościńcu, Sławomir Paciorek.
Przekonajcie się Państwo.
Wielkie brawa!
Prezent w pakiecie.
Pan prezes dzisiaj na Facebooku, na Wołomińskim Forum Samorządowym napisał, że OSP w Zagościńcu będzie grało z Duczkami zawsze i na zawsze. Zgadza się? Zgadza się i za to wielkie brawa! OSP Zagościniec, honorowy patronat pani burmistrz Wołomina, pierwsza kobieta burmistrz w Wołominie, pani Elżbieta Radwan. Wielkie brawa! Cały czas trwa licytacja, na razie jest 350 zł, czy będzie 360 zł? Łapka w górę i dajemy 360. Na razie jest 350.
To nie może stać, posłuchajcie. Dobra, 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 dobra. Dorzucamy maskotkę. Dorzucamy maskotkę szybciutko. Dorzucamy jasną maskotkę, maskotkę, która była nagrodą w turnieju charytatywnym Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To była maskotka za drugie miejsce. Zespół AGD Słupno Marking przeznaczył tą maskotkę, siadamy, siadamy, tą maskotkę dorzucamy do zestawu wozu strażackiego i fotela. Tylko musi ruszyć machina, musi ktoś powiedzieć, daję za to wszystko 360 zł. Na razie jest 350. Czy ktoś da 360 zł? I za chwilkę,
Już teraz wiem, dlaczego tak mało kandydatów zawsze walczy o fotel burmistrza. W tym roku tylko 7.
no tylko 7 kandydatów.
<laughs> Jakoś nie ma wzięcia.
Właśnie to prawie sami mężczyźni, no w każdym bądź razie fotel moim zdaniem jest fajny. Posłuchajcie, ja tak parę razy się do niego przymierzałem, jest naprawdę bardzo wygodny, jest w świetnym stanie, w ogóle nie widać śladów użytkowania. Wrzuciliśmy go pod białe światło, tak żebyście go widzieli dokładnie. Jest 350 zł. Do tego dorzucamy misia, do tego dorzucamy przejazd wozem strażackim OSP Zagościniec. No i na pewno znajdziemy jeszcze jakiś gadżet Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tylko niech ktoś na litość boską da 360 zł, bo jeżeli nie, to jest 350 zł po raz drugi. I tak się właśnie dzieje. 350 zł po raz drugi. Czy ktoś da 360 zł po raz pierwszy? No, czekamy. 360 zł. I za chwilę występ zespołu Calimero, po nim Klub Tańca Sportowego Shock Dance. Posłuchajcie, dobra, dorzucamy Lipton, herbatę Lipton z sublimacją Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, 50 sztuk. I do tego dorzucamy kalendarz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W środku jest autograf Jurka Owsiaka. Czy ktoś teraz da 360 zł? Posłuchajcie, mało tego, zwycięzca tego, a ja teraz taki będę zwierz medialny. Zwycięzca tej licytacji będzie w tej kamerze, bo to jest kamera Życia Powiatu Wołomińskiego i ta licytacja będzie w internecie, więc oprócz tego, że W O Ś P Duczki na Facebooku zrobi zdjęcia, a ja już wiem, co to tak stoi, bo to tak nie w świetle stoi. O, teraz. Do tego będzie miał nagranie, to jest super pamiątka. Szanowna pani, czy jest 360 zł? I love you. 360 zł po raz pierwszy, wielkie brawa! Ruszyło! Super! Proszę powiedzieć szczerze, czy przekonała panią herbata, czy kalendarz? Czy ten przystojny strażak? Chowamy obrączkę, chowamy obrączkę.
Dobra, jest 360 zł. 380 zł, wielkie brawa! I ja teraz ręce do Boga składam, żeby pani miała same setki, no bo tak 380, no my nie wydajemy reszty. Więc pytanie, czy pani przebije te 380, bo 381, możemy próbować. Fotel jest naprawdę, ja do pani podjadę tym fotelem. Proszę zobaczyć, proszę dotknąć, to jest naprawdę super skóra, naprawdę. Ja nie żartuję, ja sam za niego chciałem dać 300 zł, no nie mam więcej, bo za to wszystko też trzeba dać. Czy będzie 381? Można się zrzucić w parę osób, ja nie widzę żadnego problemu. Jest 380 zł, do tego przejażdżka. Panie prezesie, zapraszam bliżej. Pani burmistrz również zapraszam bliżej. W ogóle jak kobieta prezentuje, to wygląda to o wiele lepiej.
Ale tobie wychodzi to lepiej.
Dziękuję bardzo. Posłuchajcie, przepraszam, że tyłem do państwa. Przejazd wozem strażackim, porządna maszyna na 4 koła. Dobrze mówię? A, na 6 kół. Naprawdę? To ja nie tą maszynę zamawiałem. Nie, żartuję. Do tego misio, piękny misio, nówka sztuka. Słuchajcie, w jednym sklepie ja widziałem takiego misia za 80 zł, za 100 zł. Panowie, zbliżają się walentynki, jak będziecie chcieli kupić misia swojej lubej, to zobaczycie, że te ceny są faktyczne. Do tego Lipton, herbata Lipton z sublimacją Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i kalendarz na tegoroczny rok. Na razie jest 380, czy będzie 381? A może równe 400? Posłuchajcie, no ten fotel, kawał skóry, wręczany z rąk pani burmistrz, z rąk pierwszej kobiety burmistrz w historii Wołomina i gminy Wołomin. Czy będzie 381 bądź 400 zł? I za chwilę, słuchajcie, Calimero, a chwilę po nich Fanatic. Czy będzie 381? Jeżeli nie, zostaje 380. 380 po raz pierwszy. 380 zł po raz drugi. Jeżeli ktoś chce zmienić tą liczbę, proszę podnieść rękę w górę. 300. Nie zmieniamy? Myślimy. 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 Dobra, tu rzućmy coś jeszcze. Marzena, leć tam szybko coś dorzuć. Szybciutko, bo tu już Calimero nam styknie. Encyklopedia dla całej rodziny. Dorzucamy ciężką książkę. Oczywiście również jest na niej serduszko, nawet dwa Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Czyli fotel, przejażdżka wozem strażackim, miś, herbata, kalendarz.
Nagranie wideo w internecie i do tego oczywiście mnóstwo zdjęć. Czy będzie 380? Ile? 400? 400. Wielkie brawa dla pań. 400 zł. 400 zł. Wielkie brawa. Wielkie brawa. 410 tu mi kolega odpowiada. Czy będzie 420? Nie będzie. Panie i panowie, 410 po raz pierwszy. 410 po raz drugi. Pani podnosi rękę. 420, 420 zł. 420 zł po raz pierwszy. 420 zł po raz drugi. 430 zł po raz pierwszy. Wielkie brawa, 430 zł. Fotel burmistrza. 430 zł. 430 zł po raz pierwszy, 430 zł po raz drugi, 440 zł po raz pierwszy. 450 zł. Jak pan ma tyle kasy, niech pan da od razu 500, bo tak będziemy do 21. 450 zł, ale tam Kalimero już się denerwuje, a Fanatik też już przyjechał. Proszę pana. 450 zł po raz pierwszy, 450 zł po raz drugi. Czy będzie 460? Łapka w górę. Jest 460, wielkie brawa! 500 zł, pół tysiąca złotych za fotel! Wielkie brawa! 500 zł po raz pierwszy! 500 zł po raz drugi, tak naprawdę do wygrania 1, 2, 3, 4 i to najcenniejsze 5 i 6 rzeczy za 500 zł. 5 stów po raz pierwszy, 500 zł po raz drugi. To już naprawdę koniec, nie możemy dłużej przedłużać, bo zespoły nam się 520? 520! Zgadza się pani, świetnie, 520 zł. 520, gdzie ten pan poszedł? 500? 50. 550. Z panią burmistrz. I z panem prezesem.
I z panem prezesem, tak.
I z panem prezesem. I ze wszystkimi strażakami tutaj, zobacz, nie wyjdzie stąd. Jeszcze stare grabie pomogą. Zgadza się panowie? Pewnie, że się zgadza. Zobaczcie, OSP też umie się dogadać i razem chronić naszego bezpieczeństwa podczas 23. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest 520 zł po raz pierwszy. Szanowna pani w blond włosach. 520 zł po raz drugi. 520 zł po raz trzeci. Sprzedane. Zapraszamy panią na scenę. Gorąco prosimy również o medal. Medal, ciastko do zjedzenia. Zapraszamy panią na scenę, oczywiście z pieniążkami. Tutaj, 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 tutaj.
A gdzie ta pani uciekła? Proszę pani. Kalimero już się gotuje, posłuchajcie, ja po raz kolejny was proszę, przywitajcie gorąco. Nasza wina, bo przedłużyliśmy licytację. Fanatik już jest, dopijają kawę, dopijają wodę i za chwilę wystąpią. Może z delikatnym poślizgiem, ale trudno. Do tego jeszcze dzieciaki z Shop Dance Wołomin. Jest wylicytowany fotel, zapraszamy na scenę. Tak, weźcie ze sobą dzieci. Weźcie ze sobą dzieci. Jest pani, uśmięta pani, do tego dwie super dziewczyny. Jest medal, jest medal. Dwa jeszcze na pewno medale też się znajdą dla dziewczyn. 520 zł. Jezu, jak mi zaschło w gardle. Tak, nagrajmy to wszystko. Życie Powiatu Wołomińskiego też nagrywa. Jest fotel. No, a mogłem cię mieć za 300 zł. No, ale dała więcej. Dobra, bo już gadam do fotela. Są pieniążki. Jest pani burmistrz. Dla pani burmistrz i pana prezesa również wielkie brawa. Słuchajcie, przejażdżka wozem strażackim. Przejażdżka wozem strażackim. Ja kiedy opublikowałem to w internecie, odezwało się OSP ze Szczecina i pytało, jak wy to zrobiliście? Ja powiedziałem, to jest nasza tajemnica, nasz pomysł, nieważne. Chcecie, to próbujcie sami w swoim zakresie. Nam się udało, nam się udało. Fotel zjeżdża, pan komendant, silny facet. Ja oddaję mikrofon pani burmistrz. Drugi.
Szanowni Państwo, oczywiście udało mi się ten mikrofon wyrwać Wojtkowi.
Na środek, na środek, na środek. A ja dalej mówię.
Szanowni Państwo, fotel fotelem, ale cała frajda to być dzisiaj z Państwem tutaj. Dziękuję za zaproszenie i tak jak Wojtku, jak to mówią w orkiestrze, siema.
Siema!
Duczki!
Duczki siema! Nie, no duczki.
Duczki.
Duczki to duczki, no.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców.
Jeszcze raz, duczki siema! Pięknie. Pani burmistrz, tak grają duczki, tak gra sztab z Duczek, tak grają mieszkańcy okolicznych wiosek również. Pani burmistrz, czy my mamy jeszcze dzisiaj jakąś licytację?
Myślę, że tak.
Typowo samorządową.
Wojtek oczywiście zadbał o wszelkie szczegóły, też żeby się dobrze bawić. Jest jeszcze licytacja dnia z burmistrzem, z panią burmistrz.
Z panią burmistrz.
Obiecuję, że osoba, która wygra ten dzień, nawet zaparzę kawę tej osobie.
Słyszeliście? Własnoręczna kawa. Posłuchajcie, ja bym to chciał powiedzieć przy pani burmistrz. Podstawowa sprawa. Rok temu wylicytowaliśmy ten dzień. Niestety były pan burmistrz nie miał czasu zorganizować go dla naszego licytującego, ale obiecujemy, że na pewno to nagramy, to nastąpi, a Nagrodą chyba na to czekanie roczne jest to, że pani Edyta Babicka, która wygrała licytację, będzie miała licytację z panią burmistrz.
A oczywiście trudno, może nie wiem, dlaczego tak się stało, że poprzedni burmistrz nie miał czasu, żeby skonsumować ten dzień z osobą, która wylicytowała.
Jeden dzień, nie licytację.
Ja nadrobię to. Oczywiście będę miała dwa dni. Jeden zaległy i ten obecny. I zapraszam też do fajnej zabawy i do mocnej licytacji. No myślę, że będzie się działo.
Bardzo dziękujemy. Pani burmistrz, pani powiedziała, że pani ma czas do 18:12. Jest 18:11 i ja dla was i dla pani burmistrz, ja poproszę tą kartkę.
Czyli kończymy.
Marzena, poproszę tą kartkę. Marzena! Marzena! No już do wokalisty Calimero poleciała. No to jest, zobacz. Zobacz. Posłuchajcie, ja wam coś powiem, tylko błagam, pomóżcie mi. Jeżeli ja krzyknę Duczki siema i wy zrobicie porządny hałas, odpowiecie siema, to ja wam powiem taką super dobrą nowinę, że naprawdę nie będzie wstydu. Duczki pokażą, że naprawdę rządzą i są najlepszym sztabem nie tylko w gminie Wołomin, nie tylko w powiecie wołomińskim, ale na całym świecie. Dobra, uwaga, wy odpowiadacie siema, a ja w szok wprowadzam panią burmistrz i was wszystkich. Duczki siema! Państwo Szymborscy, którzy wylicytowali przed chwilą fotel i to wszystko, zapłacili nam pieniądze, oddali nam to z powrotem. Możemy to na nowo licytować, a kasa zostaje u nas! Także później licytujemy fotel burmistrza jeszcze raz, a my zarobiliśmy 530 zł. Panie burmistrz, to na razie tyle, bardzo dziękujemy. Jak to nie to? O Jezu, to nie to? Dobra, później wam wytłumaczę, o co chodzi. Idziemy.